Cześć, a w mojej kuchni dzisiaj takie oto domowe pączki. Jak chcesz z lukrem, to z lukrem. A jak wolisz z cukrem pudrem, to z cukrem pudrem. A jak wyglądają? W środku są puszyste, delikatne, zobaczcie, i z nadzieniem różanym. Doskonałe. Mmm, palce lizać. Żadna cukiernia ci takich nie zrobi.
Warto było?
Chodź, pokażę ci, jak ja to robię. Chodź.
Home Food Kryger! No to jedziemy! A, w kuchni dźwięk, patelnia gra, Darek wchodzi, akcja trwa. Proste składniki, dobry plan. Dzisiaj robimy smak na bank. Darek gotuje, w kuchni manewruje. Home Food Kryger, każdy to czuje. Szybko, prosto, smacznie, to jest ten styl. Home Food Kryger, kliknij i chill.
W pierwszej kolejności do swoich pączków przygotuję rozczyn. Rozczyn drożdżowy. Do tego będę potrzebował trzydzieści pięć gramów drożdży, które teraz rozetrę. Dodam dwie łyżki cukru z sześćdziesięciu gramów. Z tego przepisu wychodzi około szesnastu pączków, tak piętnaście szesnaście pączków. Także cały przepis będzie podany w opisie filmu, tam proszę szukać. A teraz zajmuję się rozczynem. Drożdże, jak widać, roztarte z cukrem robią się już wodniste. Do drożdży dodaję dwie łyżki mąki, które ujmuję z pół kilograma, które są potrzebne do pączków. I dalej rozcieram. I dodaję teraz sto pięćdziesiąt mililitrów mleka w temperaturze trzydzieści pięć do czterdziestu stopni. I to wszystko dalej rozcieram. I już tutaj mam prawie roztarte drożdże z mąką, z mlekiem. Rozczyn jest przygotowany. I teraz odstawiam tak przygotowany droż-, rozczyn, przykrywam ścierką i odstawiam w ciepłym miejscu. Teraz przygotuję jajka. Jajka od, żółtka oddzielę od białek. Potrzebuję pięć żółtek i jedno całe jajko. I teraz dokładam jedno całe jajko. Do tego dokładam cukier, resztę cukru z sześćdziesięciu gram i cukier waniliowy. I teraz całość będę rozcierał w robocie. Do momentu, aż będzie taka biała piana.
Żółtka są już roztarte. O coś takiego chodziło. Teraz zmieniam końcówkę. I do żółtek teraz przesieję yy, mąkę. I teraz wyrabiam ciasto w robocie. Mój rozczyn ładnie wyrósł i teraz będę, teraz dokładam rozczyn do ciasta i dalej wyrabiam. Do ciasta po trochu dodaję resztę mleka. Do ciasta dolewam dwadzieścia mililitrów rumu. I dalej wyrabiamy ciasto. W robocie to trwa około dziesięć piętnaście minut, a ręcznie nawet pół godziny trzeba wyrabiać. Ciasto musi być dobrze wyrobione, żeby te pączki były puszyste i, i naprawdę smaczne, jak z najlepszej cukierni. I teraz stopniowo dodaję rozpuszczone masło. Na takich niskich obrotach, żeby to ciasto nam po całej kuchni nie latało. Ono musi być dobrze wyrobione z tym masłem, z wszystkim i będzie wtedy naprawdę pączki będą fajne, puszyste. Moje ciasto jest już gotowe. Teraz jak ciasto będzie się za bardzo kleić do rąk, podsyp trochę mąką, wyrób i odstaw do momentu, aż podwoi swoją objętość, aż po prostu urośnie. Ja przykrywam ścierką, czystą ściereczką i odstawiam w takim ciepłym miejscu nieprzewiewnym. Na około przypuszczam około godziny czasu, aż podwoi swoją objętość. Minęło sześćdziesiąt pięć minut i zobaczcie, jak ładnie ciasto urosło. Teraz wyjmę ciasto i uformuję, yy, uformuję yy, porcję na pączki. Wysypię na stół odrobinę mąki, tak żeby ciasto się nie kleiło. Trzeba się pozbyć jeszcze powietrza z ciasta. Teraz ugniatam ciasto tak, żeby pozbyć się powietrza w środku. Formuję taki wałek i będę dzielił na porcje pączków. Biorę wagę, mam wytarowaną na zero i robię po sześćdziesiąt gram.
Ile ma? Za dużo, tak? Czyli mniejsze trochę.
sześćdziesiąt osiem jest za dużo, sześćdziesiąt jeden, ok, może być.
pięćdziesiąt osiem. Widać.
To musi być aż tak mikroskopijnie?
A one będą jednakowe.
Hmm.
Jednej wielkości będą. I sześćdziesiąt. I jest kolejny. I tak całość ciasta, aż całe wyrobię po sześćdziesiąt gram. I teraz formuję pączki. Najpierw robię takie placki, rozgniatam w taki sposób. Widać dobrze? Tak? Dobrze. Na środek kładę powidła. Ja mam różane, ale bardzo dobrze też wychodzą ze śliwkowych. Jakiś ulubiony po prostu, albo swój dżem, albo powidła, albo konfitury. O, daję na środek i teraz zamykam. Tak kleję jak pierogi. I teraz daję to do środka. Dobrze musi być sklejony pączek, to konfitury nie wypłyną do oleju, nie zabrudzą nam oleju. No i szkoda by było się pozbyć tego farszu. O, i w taki sposób i kładę teraz tym łączeniem do dołu. I następny tak samo. Pamiętaj, żeby pączki po tym jak już uformujesz, żeby je przykryć, przykryć ściereczką tak, żeby one nie obeschły. I zostawiam tak na jakieś dwadzieścia minut do pół godziny, żeby one trochę urosły i tak będzie ok. I teraz nastawiam garnek z tłuszczem, niech się już nagrzewa. Pączki smażymy albo na smalcu, albo na tłuszczu roślinnym. W związku z tym, że ja nie ufam smalcom kupnym takim ze sklepu, musiałbym zrobić samemu, łatwiej będzie mi po prostu użyć oleju rzepakowego. Także ja będę smażył na oleju rzepakowym i e, taka uwaga, e, tłuszcz nie może być nagrzany więcej jak sto osiemdziesiąt stopni. Także ja będę nagrzewał tłuszcz do stu siedemdziesięciu stopni i będę pilnował temperatury, żeby nie przekroczyła sto osiemdziesiąt. Jak dasz wyższą temperaturę, spalisz pączki. Jak dasz niższą temperaturę, jak sto siedemdziesiąt stopni, te pączki za dużo napiją się tłuszczu, będą bardzo ciężkie i bardzo tłuste. Więc pamiętaj, wkładamy do stu siedemdziesięciu stopni i pilnujemy, żeby nie przekroczyć sto osiemdziesiąt. Tłuszcz już mam nagrzany, tutaj widać sto siedemdziesiąt cztery stopnie. I wkładamy o sto siedemdziesiąt pięć, wkładam pączki. I tak, jak włożę ostatni, to dwie minuty z jednej strony, dwie minuty z drugiej strony i pod przykryciem. I kontrolujemy temperaturę, żeby nie wzrosła za wysoko, żeby nie przekroczyła sto osiemdziesiąt stopni.
A sponsorem dzisiejszego odcinka jest Akademia Stawania się – Rozwój i biznes dla kobiet po czterdziestce.
Minęły dwie minuty, teraz przewracam na drugą stronę.
I znowu przykrywam. I pierwsze pączki wyjmuję. Ładna brążka. Kolor bardzo ładny. I wkładam następne pączki. Moje pączki, tak jak widać, są już gotowe. Jeszcze ciepłe, świeżo zrobione. I teraz robimy lukier. Do cukru pudru dodaję dwie łyżki ciepłej wody i mieszam. Jak będzie za rzadki, dodaję cukier puder. Jak będzie za gęsty, dodaję wody. No, w tym przypadku muszę dosypać jeszcze cukru. Mój lukier jest już odpowiednio gęsty. I teraz będę smarował pączki. A część pączków zrobię z cukrem pudrem, bo niektórzy wolą tak, a nie, a nie lukier. Zobaczmy, jest część właśnie z lukrem, część jest z cukrem pudrem. A jak wyglądają w środku? Słuchajcie, w miarę wszystkie równe, naprawdę. A jak wygląda, to zobaczmy. O, nadzienie jest. Jest bardzo puszyste. Mm, naprawdę. Słuchajcie, te pączki są tak puszyste, tak delikatne. Żadna cukiernia naprawdę ci takich nie zrobi. Sam zrobisz w domu, to po prostu obłędnie pyszne. Ja już nie będę dzisiaj was zanudzał. Zobaczcie, ile mam do roboty, to wszystko zjeść.
I później wybiegać, bo to kalorie.
Nie, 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 żartuję, słuchajcie, bo to pamiętajcie, że każdy pączek to pięć minut w ustach, ale pół roku w biodrach.
<laughs>
Także naprawdę trzeba bez szaleństwa, ale raz w roku można. Także ja już dzisiaj podziękuję, do zobaczenia w następnym odcinku. No, bo zobaczcie, co tu mam do roboty. Cześć!